Nazywam się Robert Karaś, mam 30 lat i zawodowo uprawiam triatlon. Zawsze dążyłem do tego, żeby być osobą niezależną. Robię to, co podpowiada mi serce, moja głowa. Nauczyłem się samemu podejmować decyzje. Nie można się poddawać po pierwszych niepowodzeniach czy po kontuzjach. Trzeba dalej brnąć i dążyć do marzeń. Gdybym tak dużo i ciężko nie trenował, to nie zaszedłbym tak daleko. Nie wiem, gdzie jest ta granica, bo ona już dawno jest przekroczona i nie wiem, co musiałoby się stać, żebym ja zaprzestał treningu. W tym roku miałem aż 3 wypadki na rowerze. Po każdym miałem bardzo długą przerwę i jest to naprawdę trudny moment, żeby wszystko sobie ułożyć w głowie po takim zdarzeniu. Pomimo tych wszystkich przeciwności losu, moje serce mówi: Robert, ścigaj się i będę się ścigał. Moim największym marzeniem sportowym jest start w Mistrzostwach Świata na Hawajach na dystansie pełnego Ironmana.